Koalicja Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski 2050 Trzecia Droga zaprezentowała listę do Sejmu z okręgu 36 Kalisko-Leszczyńskiego. Na pierwszym miejscu jest poseł Andrzej Grzyb. Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło nazwisko kandydatki do Senatu w październikowych wyborach. Do budżetu obywatelskiego 2024 wpłynęły 24 projekty na łączną kwotę ponad 7 milionów 300 tysięcy złotych. Początki ostatnich wakacyjnych rynków śniadaniowych były deszczowe i niepewne. Organizatorzy rozstawili jednak namioty i przeczekali najgorsze, by nieco ponad godzinę później doczekać się fantastycznej pogody. Czy ulica Przejezdna będzie wreszcie przejezdna? Nie wiadomo, choć jest plan utwardzenia tego odcinka drogi, to wszystkie 5 ofert przewyższa zabezpieczone środki. Biblioteka przy placu Metziga 25 zaprasza na cotygodniowe wydarzenia. Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa, ulica Sułkowskiego 46 ogłasza przetarg nieograniczony na najem lokali użytkowych. Przetarg odbędzie się 4 września o godzinie 9.